Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam na odcinek Otwieramy, w którym oprócz tego, że zobaczycie paczki z AliExpress, pokażę Wam też kilka rzeczy z SHEIN. Zacznijmy od rzeczy z SHEIN, ponieważ ja jestem zachwycona, uważam, że to najlepsze zamówienie, jakie do tej pory zrobiłam na tej stronie. I już od razu Wam pokazuję pierwsze dżinsy z naszywkami, dżinsy z kwiatkami, z... nie wiem, czy to jest w zasadzie, to jest taki haft, wiecie? Zobaczcie, jak to wygląda. Jest to coś pięknego, w ogóle połączenie kolorystyczne i na tym dżinsie to wygląda przepięknie. Mamy to z boku i z tyłu i tyle. Poza tym są zwykłe spodnie, także nie ma tego też za dużo, ale jest to taki detal, który totalnie zmienia nam dżinsy i który jest oczywiście również bardzo w trendach. Także ja jestem zachwycona i naprawdę polecam Wam te spodnie. Oczywiście wszystkie linki macie na dole. A teraz kurtka, która czeka już tylko, kiedy na zewnątrz zrobi się troszeczkę cieplej. I jest to katana, troszeczkę jaśniejszy jeans i zobaczcie, i ona ma róże. No jest to coś pięknego. Zobaczcie z bliska, jak wyglądają te naszywki czy naszycia. Mam nadzieję, że to nie odejdzie w praniu, ale wydaje się być dość dobrze tutaj przyczepione. W zasadzie nie wiem, to chyba są takie... Zobaczcie, no to jest jakby tak wszyte w materiał. Nie wiem, na jakiej to zasadzie jest zrobione, ale to jest coś pięknego. Bardzo mi się podoba. Uważam, że tutaj kurtka zyskała na tym, bo gdyby była, wiecie, taka sama zwykła, taki jasny jeans, to by nie wyglądała tak efektownie. A tutaj mamy też właśnie taki detal, który totalnie zmienia nam stylizację. Do tego czerwone paznokcie i po prostu będzie to wyglądać super. A teraz już przejdźmy do rzeczy z AliExpress. Dzisiaj mamy 8 przesyłek do otworzenia i chciałabym zacząć od tej największej, bo już się nie mogę doczekać, żeby zobaczyć, jak ona będzie wyglądać, jak to będzie wykonane. Także bierzemy się za otwieranie i z tego, co mogę zauważyć, to będzie to wszystko w kartoniku. Właśnie tak. I już na pudełku możecie zobaczyć, co to jest. Więc jest to taki organizer na waciki. Chciałam coś takiego na toaletkę, już mam, jak możecie, jeżeli oglądaliście ostatni odcinek, to wiecie, że mam taki na patyczki do uszu i teraz mam taki na waciki, te okrągłe, zwykłe, standardowe. Także tutaj wrzucamy i możemy sobie po nie sięgnąć i to wszystko tak ładnie wygląda. Wiecie, takie zwykłe zamknięcie, też jest to akrylowy pojemnik i moim zdaniem fajnie wykonany, no i dobrze bardzo zabezpieczony, no bo wszystko przyszło w kartoniku, dodatkowo folia jest bąbelkowa, także no nie miało szans się nic stać, więc naprawdę jestem zadowolona, już będę sobie niedługo układać właśnie na toaletce te wszystkie organizery. Kolejna przesyłka jest taka dosyć mała, ale szeroka, ponieważ ma w sobie Puszki! <laughs> I te puszki, no niestety, one się muszą trochę rozprostować. Jeden jest bordowy, a drugi jest taki szary. Zobaczcie, jak wyglądają. Bardzo fajne właśnie do torebki ze złotymi elementami. Ja tylko zawsze sobie odczepiam te kółeczka, bo one mi po prostu przeszkadzają i to moim zdaniem lepiej wygląda bez. O, właśnie tak. Więc tak one wyglądają, szary i bordowy, moim zdaniem bardzo fajne, taki nie za duży, żeby sobie przyczepić do torebki, żeby troszkę ją ozdobić. Także to są dwie kolejne rzeczy. Następna przesyłka dosyć płaska. Podejrzewam, że tu będą jakieś pędzelki. Właśnie tak, mamy tutaj pędzelki do maseczki, bo ja ostatnio no zamówiłam sobie wprawdzie też za grosze, ale mi się tutaj odkleiło, więc troszkę się zepsuł ten pędzelek i miałam tylko tą końcówkę i to się naprawdę źle tą maseczkę nakładało, a to jest jednak przydatne, żeby nie maćkać się rękami tą maseczką, którą sobie nakładamy, tylko właśnie, żeby to było takie troszkę bardziej higieniczne i nałożyć ją takim pędzelkiem. I te pędzelki naprawdę też kosztowały grosze, także wzięłam sobie już dwa razy, żeby mieć na dłużej. Więc to są kolejne rzeczy. Następna przesyłka. O, dwie się wzięły. Następna przesyłka również taka płaska, mała, mieszcząca się do skrzynki bez problemu. I tutaj również mamy dwa pędzelki i to są też pędzelki do ust. Ja właśnie takich małych pędzelków po prostu do ust, takich zwykłych, do pomadek nie mam. Te akurat nie są niczym zabezpieczone, ale takie, żebym miała właśnie przy toaletce, to myślę, że spoko. Oczywiście standardowo wszystkie linki będziecie mieć na dole, więc zobaczycie, że te rzeczy naprawdę kosztowały grosze. Kolejna przesyłka. Powiem Wam, że nie wiem, co tutaj jest. Także razem będziemy mieli niespodziankę. Aha, to jest coś nie dla mnie, ale Wam otworzę i pokażę. Jest to choker dla honoratki. Taki wyglądający trochę jak sznurówka. I tutaj mamy taki jakby rzemyczek czarny. Zobaczcie. I właśnie takie zakończenie jak w sznurówce. Także ja to pakuję z powrotem i przy najbliższej okazji po prostu jej dam. Także to jest to. To też kosztowało niedużo. Naprawdę. Groszowe sprawy. Może ze 2 złote, słuchajcie. A widziałam ostatnio, właśnie nie wiem, czy to w Mohito, czy w Reserved, za 15 zł. Dosłownie to samo. Także uważam, że lepiej sobie poczekać te 2 tygodnie i zamówić sobie na AliExpress. Następna rzecz to chyba również będzie ta kulka <laughs> do torebki, bo zamówiłam kilka kolorów. I tu mamy taką różową.
Coś takiego, taka bardziej neonowa nawet powiem Wam. I ze srebrnym wykończeniem. To właśnie chciałam sobie przyczepić do mojego takiego etui na klucze, który też mam z AliExpress i ono jakieś takie było smutne. <laughs> Tam jest właśnie też miejsce do przyczepienia breloczka i nie miałam nic takiego, a w sumie z taką kulą to będzie mi o wiele łatwiej jeszcze znaleźć klucze, bo czasami jednak mi się tamte etui gdzieś tam zapodzieje, na samo dno pójdzie i na samo dno torebki <laughs> i po prostu nie mogę znaleźć. A tak jak będzie jeszcze z takim puszkiem, to już na pewno będzie łatwiej zlokalizować po prostu po dotyku w torebce. Także to jest kolejna rzecz. I tutaj, zaraz, zaraz, też jakieś pędzelki. Ciekawe jakie, bo ja już naprawdę nie pamiętam, co ja pozamawiałam. Aha, i tutaj są takie zwykłe, malutkie pędzelki. Ja je lubię, wiecie? Ja je naprawdę lubię, szczególnie do brwi, bo są skośne, płaskie i też były bardzo tanie. Czarne, tutaj mamy trzonki, więc będą pasować mi właśnie do moich pędzli, do mojej toaletki. Także to jest kolejna rzecz. I ostatnia rzecz to chyba coś, na co najbardziej czekałam. Więc otwieramy. Uuu, jaka ładna torebeczka, słuchajcie. <laughs> Mamy tutaj taką ładną torebeczkę, a w środku... Bo chyba Wam nie mówiłam, że jestem naprawdę wielką fanką Harry'ego Pottera. Uwielbiam książki, filmy, wszystko co z nim związane i stwierdziłam, że nie mogę sobie odmówić takich skarpetek. Czy one nie są piękne? Ja w nich na serio będę chodzić. Moim zdaniem są urocze i w ogóle wyglądają tak fajnie, wiecie? To jest bawełna? No niestety nie. Jest tu akryl, poliester i spandex, ale powiem Wam, że wyglądają jak, i w dotyku są jak bawełna, naprawdę. Są przepiękne, więc teraz będę oglądać Harry'ego tylko w tych skarpetkach.
No i to by było na tyle. Koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie o tym filmie. Jeżeli Wam się podobało, to proszę o łapkę do góry. Zachęcam Was do tego, żebyście subskrybowali mój kanał, bo wtedy będziecie na bieżąco. Tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym filmie.